Ja pierdolę, kiedy oni się w końcu nauczą pisać zimne maile? Uszanowanie, moi drodzy, dzięki za odbiór ostatniego wideo, w którym opowiadałem o błędach w zimnym mailu, gdzie pokazałem to na praktycznych przykładach. Wybrałem sobie 4 takie maile, które w mojej opinii nie nadają się do niczego i są robione bardzo źle. Jedziemy od pani Ewy Jastrzębskiej. Pani Ewa Jastrzębska to jest kobieta, która wysłała do mnie maila o treści: dlaczego nic się nie dzieje na firmowym FB. I teraz moje pytanie, skąd pani Ewa wiedziała, że nic się nie dzieje na firmowym FB, skoro na firmowym FB dzieje się, poza tym, że ci z was, którzy się zdążyli zorientować, miałem włamanie i kradzież mojego konta na Facebooku. Na ten moment pracujemy nad tym, żeby to konto odblokować, natomiast no chyba nie ma drugiej tak aktywnej osoby w mediach społecznościowych jak ja, więc robimy wszystko, żeby odzyskać to konto i na moim fanpage'u cały czas się dzieje. Ale uwaga, bo ten mail jest bardzo ciekawy. Zaczyna się od słów: Facebook państwa firmy stoi w miejscu. No to teraz ja się kuźwa zapytuję, czy idzie stać w ruchu? Uwielbiam, jak ktoś mówi stać w miejscu. Stać w ruchu chyba można tylko jak się stoi w autobusie chyba, albo w tramwaju, to co najwyżej można stać w miejscu. Natomiast no ten zwrot jest niepoprawny i od tego zaczyna się mail. A szkoda, bo to kopalnia klientów. Mam dla państwa wyjątkową i korzystną propozycję. Chętnie się tym zajmę w kwocie 199 zł brutto za cały miesiąc prowadzenia Facebooka firmy. I teraz tu mnie wyjątkowo bawi to, że jest 1-2 posty tygodniowo pod spodem. No to <laughs> albo FK, bierzesz Facebooka na stałe i zajmujesz się nim kompleksowo, tak jak deklarujesz zdanie wyżej, albo napisz, że wstawię 1-2 posty tygodniowo. Nie pisz, że będziesz się zajmować cały miesiąc, bo to jest w ogóle jakieś pomieszanie z poplątaniem. Ale później idziemy. Przepiękna indywidualna grafika do każdego posta, tworzona od zera. Chyba nie trzeba komentować, że to zdanie na kilometr śmierdzi sloganem pseudosprzedażowym. Unikalny, sensowny, merytoryczny tekst każdego posta. Nie będę komentował, natomiast ci, którzy znają trochę rynek agencji marketingowych, można by się było zastanowić, czy te posty tworzone są z sensem. Zresztą o tym też chyba gdzieś kiedyś zrobię nagranie o tym, co kuleje dzisiaj w agencjach marketingowych. Nieważne. Pomoże to Państwu dotrzeć do nowych klientów, rozwinąć Facebooka, pobudzić na nim aktywność, a także zaprezentować firmę w sposób profesjonalny i godny uwagi. Teraz zobaczcie, jak to wygląda, jak wygląda zdanie. Ono jest tak wielokrotnie złożone, że w zasadzie ja nie widzę żadnej argumentacji i ta argumentacja się rozjeżdża. Mamy w tym ogromne doświadczenie. Wiemy, co robić, aby wszystko fajnie rosło. Nie ma żadnych zobowiązań co do okresu współpracy. Dwa wykrzykniki. Działam przez miesiąc, a jeżeli Państwu będzie się podobać moja praca, to wtedy dopiero przedłużamy współpracę o kolejny miesiąc. To jest akurat dobrze zrobione, to zdanie, więc tutaj FK za to plus. Gwarantuję zadowolenie. No to akurat tego zdania w ogóle unikałbym w jakiejkolwiek formie zimnego mailingu, dlatego że gwarantować zadowolenie, no ludzie mogą być wymagający. Ja jestem. Błędy. Jedziemy po kolei. Pseudo-marketingowo-sprzedażowe, wyświechtane slogany, o których mówiłem w odcinku podcastu, pisałem też o nich w książce.
Projektuj swoją sprzedaż, ona jest z tyłu, pamiętajcie o tym, że wilki sprzedaży są też w sprzedaży cały czas, więc jak chcecie wersję z imienną dedykacją, to wiecie, co macie z tym robić, po prostu jej nie przyniosłem dzisiaj. Pisałem o tych zwrotach, te zwroty się tak silnie negatywnie kojarzą, typowo przepiękna, indywidualna, ble, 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 zadowolonych klientów, gwarantuję zadowolenie i tak dalej. To są zwroty, które są bardzo silnie kojarzone sprzedażowo, a pamiętajcie, że na takie zwroty, na akwizycyjne zwroty automatycznie uruchamiają nam się wszelkiego rodzaju mechanizmy obronne o treści będę miał sprzedawane. Kolejna rzecz, przeginanie z ilością wykrzykników. Kolejna rzecz to jest to zdanie 199 zł brutto, w ogóle skąd ta cena? Za cały miesiąc prowadzenia Facebooka, a pod spodem już 1-2 posty tygodniowo. To sobie FK generalnie zdecyduj się, czy chcesz cały miesiąc, czy chcesz ten. Kolejna rzecz, brak jakichkolwiek odnośników, brak strony internetowej, brak jakiegokolwiek social proofa, który mógłby tutaj być w tym mailu zamieszczony. Generalnie mail zrobiony bardzo, ale to bardzo do dupy, poza tym, że nawet pierwsze zdanie jest zrobione źle. Prezes Krzyś mnie zabije, jeżeli tego nie powiem, ale pamiętaj o tym, że jak już jesteś na tym kanale, to koniecznie zostaw subskrypcję i kciuka w górę. Pomaga nam to rosnąć, a ja nie dostanę popysku od Krzycha. Może być? Elegancko. Drugi to pan Zbysiu Kawa. I pan Zbysiu Kawa generalnie ten mail... Tak się zastanawiałem, czy go brać do analizy, czy nie, bo nawet jest z nim kilka rzeczy zrobionych sensownie, ale też jest masa błędów popełnione, więc sobie go omówimy pokrótce. Dzień dobry, czyli no wstęp jest ok. Chciałbym skontaktować się z osobą odpowiedzialną za zakup sprzętu IT i usług IT. I rozpoczynając w ten sposób maila, że zobaczcie, od razu kierujesz gościa na to, że daj kogoś, kto kupuje. To może być miecz obosieczny, dlatego że to jest znowu zwrot, który kojarzy nam się ze sprzedażą i klient automatycznie może się od tego maila wycofać. I teraz tu mi się podoba to zdanie, to jest creme de la creme. Jako globalna firma technologiczna zapewniamy całodobowy helpdesk, efektywną pomoc zdalną off-site lub w Państwa firmie on-site w rozwiązywaniu problemów technicznych dotyczących markowych laptopów i komputerów i wybranego oprogramowania. Także no generalnie zdanie jest niepoprawnie złożone. Znowu mamy z nim zwroty, które kojarzą się raz, że ze sprzedażą, a dwa są po prostu wyświechtane. Mało tego, nigdzie nie ma nazwy firmy, więc to też jest bardzo ciekawe. Dla kilkuset naszych klientów i teraz zobaczcie, jak brzmi zwrot dla kilkuset. Ten zwrot nic nam nie mówi, to są puste liczby. Jeżeli chcesz wykorzystać, panie Zbysiu Kawa, kimkolwiek jesteś po drugiej stronie, to odwołaj się do konkretnej liczby. Na przykład w tym momencie obsługujemy 121 firm w całej Europie. Tak zdanie brzmi lepiej niż dla kilkuset naszych klientów w całej Europie. Każdego dnia jesteśmy wsparciem dla użytkowników komputerów i serwisów w jednej stałej opłacie miesięcznej.
Stała opłata miesięczna znowu może mieć plus, może mieć minus, dlatego mówię, ten mail Zbysia jest taki pół na pół. Czy mogę zadzwonić i opowiedzieć, co moglibyśmy dla Państwa zrobić? I teraz, gdyby to call to action było inaczej, byłoby zdanie wprowadzające, o którym mówiłem, które jest zrobione lepiej. Później mielibyśmy tam zmienioną tą treść jako globalna firma, ble, ble, ble. I w tym momencie call to action inne, z kim w Państwa firmie mógłbym porozmawiać o wsparciu w zakresie sprzętu i usług IT, brzmi dużo lepiej, jest to lepsze call to action niż czy mogę zadzwonić i opowiedzieć. Zbysiu, nie, nie możesz, dlatego że rozpoczynając pytanie od czy dajesz klientowi przyzwolenie na nie, ja w tym momencie mówię ci nie. Pozdrawiam, Zbigniew Kawa. Znowu żadnych odnośników, żadnej stopki, żadnej strony internetowej, na której mógłbym cokolwiek sprawdzić. Generalnie żadnych danych, którymi mógłbym się podeprzeć. Zbysiu, mail do poprawy. Trzeci mail to pani Gabrysia Rosiek. I to jest taki mail, który, kurczę, no jest zrobiony źle, bo on definitywnie jest zrobiony źle. Natomiast jest to jeden, jedyny mail zimny, który prawdopodobnie był z bazy, którą pani Gabrysia konstruowała sobie sama, dlatego że po pierwsze idzie to bezpośrednio z jej skrzynki mailowej, dwa, jest kilka elementów, które świadczą o tym, że ten mail jest w miarę naturalnie zrobiony, no ale mail źle. Zacznijmy od dzień dobry z wykrzyknikiem. Gabrysiu kochana, czy ty wchodzisz do kogoś do domu i drzesz mu mordę od wejścia? Dzień dobry! Tak nie zachowuje się normalny człowiek. Pamiętajcie, że w powitaniu klienta stosujemy przecinek. Dwa, jeżeli personalizowałaś tego maila, a domyślam się, że mogło tak być, to napisz panie Patryku albo Patryku. Sama treść maila wskazuje mi na to, że tą bazę robiłaś sobie sama, nie jest to baza kupiona i nie jest też to tak do końca taka w 100% masowa wysyłka. Natomiast nawiążę tylko do tego dzień dobry i darcia mordy komuś w futrynie drzwi. To tak nie działa. Drukarnia VIP-Druk pragnie zaoferować Państwu pełny zakres usług poligraficznych i tym samym zaprosić do współpracy i skorzystania z naszych usług. I znowu i, i, i. Gabrysiu, to ty jesteś drukarnią VIP-Druk dla mnie, więc nie drukarnia VIP-Druk, tylko ty jako ty. Klienta nie interesuje twoja drukarnia. Wspieramy naszych klientów swoją wiedzą i doświadczeniem na każdym etapie procesu drukowania. Posiadamy ble, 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 ble i marki, które obsługujecie. Z tymi markami plus, dlatego że jest to social proof, który jedyny w tych wszystkich mailach jest zrobiony dobrze, dlatego że wymieniłaś globalne koncerny. Co prawda pytanie, co na to te koncerny, ale to już jest zupełnie inna kwestia, tutaj bym tego mocno nie negował. Natomiast to jest dobrze zrobiony social proof, może zrobiłbym to trochę w innej formie. Gwarantujemy najwyższą jakość druku oraz ekspresowe terminy. Podoba mi się, że nie odwołałaś się do cen, natomiast najwyższą jakość to jest też zwrot marketingowy, po prostu bym tego zdania nie wrzucał w tego maila. I teraz błąd, który jest popełniony, zwróćcie uwagę, co jest teraz w tym mailu. Przejrzyjcie sobie to.
jest ile rzeczy, które ja muszę przeczytać, co sprawia, że ten mail jest po prostu taki. Dostając takiego maila, zimnego maila, to jest kolejny błąd. No bo zobaczcie, jak dostajesz takiego maila, twoja głowa automatycznie mówi tobie, będzie to wymagało ode mnie zaangażowania. Jeszcze jak ktoś ci drze przy dzień dobry mordę na wejściu, to generalnie no, raczej nie odczytasz tego maila dalej. Ten mail jest po prostu za długi. Produkcje mało, średnio i wysoko nakładowe nie stanowią dla nas najmniejszych problemów. To jest okej zdanie. Wysoka jakość naszych usług i zadowolenie klientów są gwarancją. No i tu zobaczcie, znowu są te zasrane, wyświechtane, pseudo-sprzedażowe zwroty. Nie zamieszczaj ich w tym mailu. I fajnie, że podałaś link do strony. Ten link do strony można było skierować właśnie wcześniej, zamiast podawać pierdyliard rzeczy, które mogę od ciebie kupić. Ale błąd, który bardzo mocno mnie zastanawia, to dlaczego jest dwa razy stopka. Prawdopodobnie raz ją wpisałaś, a drugi raz po prostu twoja poczta ci ją dokleiła. To jest też kolejny błąd. No i dobra, ostatni to jest mail, który jest wysyłany już tak masowo, że prawdopodobnie jest to jeden z maili, który w ogóle nawiązuje do maili wcześniej. Marek Kubiak. Marek Kubiak to jest specjalista do spraw stron www, czyli już moi ulubieni. Nigdy nie rozumiem, jak ktoś mówi przez telefon albo pisze w mailu, jak się nazywa, a i się przedstawia do tego. To po cholerę mówisz, to jest tak jak dzwonisz do klienta i mówisz, dzień dobry, nazywam się. No kurwa i tak podajesz imię i nazwisko, no to po jakiego dzbana jeszcze raz, jeszcze mówisz, że nazywam się, no to po co to? To jest niepoprawnie skonstruowane zdanie. Możesz powiedzieć równie dobrze Patryk Jasiński z tej strony. I pracuję dla jednych z czołowych firm marketingowych w Polsce. Piszę do Państwa, ponieważ chcę przedstawić propozycję zaprojektowania strony internetowej dla Państwa biznesu. W dzisiejszych czasach ble, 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 ble i teraz zobaczcie. Ja nie będę tutaj się rozwodził, bo maila macie. Zobaczcie, jak to jest wszystko źle skonstruowane. I teraz pan Marek Wysoka Pozycja, Marek Kubiak Wysoka Pozycja.pl chce zaoferować mi operowanie moją stroną, która prawdopodobnie jest zrobiona lepiej niż ich strony, ale to już jest zupełnie inna kwestia. I teraz zobaczcie te slogany. Doświadczenie na rynku marketingowym, internetowym, działamy już więcej niż 12 lat. No to napisz, działamy ponad 12 lat, a nie już więcej niż. Indywidualne podejście, no kuźwa, a ktoś powie, mamy masowe podejście, kolejny zwrot wyświechtany. Optymalizację SEO, responsywność, wsparcie techniczne. Jesteśmy pewni, że nasza propozycja spełni Państwa oczekiwania i przyczyni się do sukcesu Państwa biznesu w internecie. Jeśli są Państwo zainteresowani przygotowaniem indywidualnej propozycji, prosimy o odpowiedź na tego maila. Zgoda. Skontaktujemy się z Państwem, aby omówić szczegóły, ble, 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 ble. Sami widzicie, jak ten mail brzmi. Ten mail od początku już wygląda jak natrętny spam i unikajcie takich maili. Moja serdeczna prośba, jeżeli wasza firma generuje klientów przez zimne maile, to numer do mnie jest ogólnodostępny. Możecie zadzwonić, przygotujemy wam sensowne zimne maile razem z wami, które nie będą wyglądały jak sami wiecie co. Dwa, nie będą wam marnować potencjału bazy, bo to jest tylko marnowanie potencjału swojej bazy. Zróbmy to raz, a rzetelnie. A dla wszystkich oglądających mam taki mały bonus. Jest taki magiczny mail, tytuł ma patryk@patrykjasinski.pl. Jeżeli wysyłasz zimne maile, to wyślij proszę do mnie swojego zimnego maila. I teraz uwaga, Jak to zrobić? Możesz wpisać w tytule wiadomości, nie musisz nic więcej pisać, żebym wiedział, że to jest ta konkretna wiadomość. Napisz weryfikacja w nawiasie, później temat wiadomości, jaki standardowo wysyłasz, dostaniesz ode mnie feedback jako taki bonus, jako osoba oglądająca mój kanał. Pamiętaj też koniecznie, żeby zostawić po sobie łapkę i suba i cofnąć się do nagrania z zeszłego tygodnia, w którym omawiałem to, jak sprawnie dobrze pisać zimne maile. Dzięki za obejrzenie tego wideo i widzimy się za tydzień. Hej!